Robert Makłowicz, znany i uwielbiany przez wielu, prowadzi wyjątkowy rodzinny biznes we współpracy ze swoimi synami. Mikołaj i Ferdynand Makłowicz, obaj zaangażowani w kulinarne przedsięwzięcia, dzielnie stanowią o przyszłości ich wspólnego przedsięwzięcia. Ciekawe, jak prezentują się młodsze pokolenia znanego szefa kuchni? Warto zerknąć na ich wspólne zdjęcia, które ukazują radosną atmosferę panującą w rodzinie. Robert otworzył nowy rozdział swojego życia po urodzinach w 13 sierpnia w 1963 roku. Gdy miał 28 lat, stanął na ślubnym kobiercu z Agnieszką Pogodą, z którą niebawem stworzył własną rodzinę. Para doczekała się dwóch synów, Mikołaja i Ferdynanda. Obaj uczestniczą w rodzicielskim przedsięwzięciu, jakie z sukcesem rozwijają, tworząc markę gastronomiczną, która zdobywa serca ludzi przez oferowanie gotowych dań sprzedawanych w sklepach. W kolejnych latach Robert Makłowicz wielokrotnie w wywiadach podkreślał znaczenie swoich synów w jego życiu. Starszy, Mikołaj, dumnie rozwija swoją karierę jako sommelier, uczestnicząc w różnych kursach poświęconych winom, a młodszy Ferdynand zakończył studia prawnicze. Po odejściu z telewizji, Robert zaczął kręcić filmy podróżniczo-kulinarne, które można znaleźć na YouTube. W jednym z najciekawszych vlogerów współtowarzyszył mu Mikołaj, gdy wspólnie robili nagranie z degustacji win w malowniczej Dalmacji, gdzie obaj delektowali się lokalnymi przysmakami i dzielili się swoimi wrażeniami z widzami. W niedawnym wywiadzie dla programu Sounds Familia Robert poruszył temat kulinarnego wychowania synów. Przyznał, że starał się wpoić im pasję do gotowania oraz dużą dbałość o szczegóły w kuchni. Wspominał, jak istotne było dla niego, aby zaszczepić w synach miłość do gotowania oraz świadome podejście do jedzenia. W wywiadzie dla prestiżowego magazynu Forbes Robert razem z synami zdradzili, jakie relacje panują w ich rodzinnym biznesie, nawiązując do niewielkich spięć, jakie czasami zdarzają się w ich współpracy. Mikołaj chętnie zdradzał w rozmowie, że Robert jest dla niego nie tylko ojcem, ale inspiracją w wielu dziedzinach życia. Obaj bracia wspólnie biorą udział w nagraniach filmików kulinarnych, które można znaleźć na ich rodzinnym profilu na Instagramie. Ich miłość do gotowania przejawia się w filmach, gdzie pokazują internautom, jak przygotowują swoje ulubione dania. Rodzina Makłowiczów to doskonały przykład tego, jak wspólne zainteresowania mogą łączyć pokolenia, a pasja do kulinariów może być równie silna, co spajająca więź w rodzinie. Z pewnością projekt, który wspólnie tworzą, ma przed sobą świetlaną przyszłość, z każdą chwilą celebrując smaki i radości wspólnego gotowania.